Carolyn Hartz ma siedemdziesiąt dwa lata, ale wygląda na czterdzieści. Urodziła się w Australii. Stała się gwiazdą mediów społecznościowych po pokazaniu zdjęcia z plaży. Zachwyciła internautów swoim wyglądem i radosnym rytmem życia. Wiele młodych dziewczyn może pozazdrościć figury kobiecie, która urodziła trójkę dzieci. Smukłe nogi, elastyczna skóra i płaski brzuch. Po obejrzeniu filmu poznasz sekrety Carolyn, jak zachować piękną sylwetkę i zdrowie przez ponad siedemdziesiąt lat. Od ponad dwudziestu lat prowadzi aktywny tryb życia. Gra w siatkówkę i koszykówkę. Pływa i czuje się świetnie. Ale nie zawsze tak było. Obejrzyj film do końca, a poznasz najważniejsze sekrety młodości i długowieczności. Zaczynajmy! Przy okazji koniecznie zasubskrybuj nasz kanał i kliknij w dzwonek, aby nie przegapić naszych nowych filmów. Decyzja zmieniająca życie. W wieku czterdziestu jeden lat u Carolyn zdiagnozowano stan przedcukrzycowy. Przyczyną jest to, że ludzie czasami jedzą słodycze w niewiarygodnych ilościach. Ale nie rozpaczała i przejęła kontrolę nad sobą. Całkowicie zmieniła swoją dietę i postanowiła, że od teraz będzie prowadzić inny styl życia. W rezultacie jej poziom cukru we krwi szybko wrócił do normy. Sekrety odżywiania. Carolyn nie je cukru od dwudziestu ośmiu lat i nie kupuje produktowanych słodyczy. Nauczyła się robić swoje przysmaki z ksylitolu. Mówi, że otyłość w Australii osiągnęła poziom epidemii, a jedną z przyczyn jest cukier. Australijska piękność przygotowuje swoje desery bez cukru. Zamiast mąki pszennej używa migdałów lub wiórków kokosowych. Wybór ten podyktowany jest indywidualną nietolerancją glutenu. Codzienna dieta obejmuje świeże owoce, warzywa, nabiał i produkty białkowe. Zalecenie. Ważne jest, aby zwracać uwagę na wielkość porcji, ponieważ ludzie zwykle jedzą znacznie więcej niż potrzebują. Carolyn stara się spożywać białko przy każdym posiłku, ponieważ nasyca organizm i pomaga ustabilizować poziom cukru we krwi. Ale kobieta nie pozbawia się zdrowych słodyczy. Na przykład każdego wieczoru zjada dwa kawałki gorzkiej czekolady. Co je w ciągu dnia? Śniadanie. Kobieta zazwyczaj zaczyna dzień od banana, kiwi i angielskiej herbaty. Dwa gotowane jajka lub omlet ze szpinakiem i pomidorami, albo kawałek łososia na bezglutenowym toście. Może wymieszać jogurt naturalny ze świeżymi owocami. Czasami dodaje mleko serwatkowe.
Poranna przekąska. Filiżanka herbaty, mały owoc i dziesięć dwanaście orzechów migdałowych lub kawałek sera i kilka ciasteczek ryżowych. Lunch. Kurczak, awokado, ser feta i pomidory. Do tego krakers ryżowy. Czasami sałatka bogata w białko, łosoś z serem z koziego mleka. Popołudniowa przekąska. Ciasteczka lub zdrowe, domowe słodycze. Kolacja. Chudy kurczak lub ryba. Czasem czerwone mięso z sałatką lub zielonymi warzywami i słodkimi ziemniakami. Sekrety Carolyn Hartz. Dużo się ruszać. Nosić krem z filtrem przeciwsłonecznym. Codziennie trzydziestominutowe medytacje przed pracą, które pomogą ci być spokojniejszym i utrzymać formę przez cały dzień. Pozytywne nastawienie do życia. Nie ma potrzeby martwić się wiekiem. Lepiej patrzeć na wszystko z uśmiechem. Pani Hartz preferuje nocny tryb życia. Oto dlaczego. Doskonale pamiętam usunięcie guza nowotworowego z nosa, gdy miałam trzydzieści lat. Więc nie. Dziękuję, żadnego słońca. Jak wygląda typowy dzień Carolyn? Wstawanie o szóstej rano. Praktyka wdzięczności. Medytacja. Joga. Spacer z psem. Prysznic, śniadanie i oglądanie wiadomości. Praca od dziewiątej do osiemnastej trzydzieści. Wieczór z mężem. Weekendy spędza z rodziną i przyjaciółmi. Lubi też chodzić na zakupy. Wskazówki od Carolyn. Wyeliminuj spożycie cukru i mąki. Nie należy pozbawiać się tego, co się kocha, ale należy uważać na ilość. Należy regularnie wykonywać ćwiczenia fizyczne. Ciesz się jedzeniem i życiem. Zalecenia dotyczące snu i medytacji. Sen ma kluczowe znaczenie dla wyglądu, więc pani Hartz stara się spać co najmniej osiem godzin na dobę. Mówi, że przestrzegała tego schematu przez większość swojego życia i teraz jest przekonana, że odpowiedni sen jest niezwykle ważny dla dobrego zdrowia. To właśnie on leczy i odmładza ciało. Według Carolyn medytacja i praktykowanie wdzięczności są głównymi powodami jej niesamowitego zdrowia. Medytuje każdego ranka, mimo że musi wstawać trzydzieści minut wcześniej. Ale korzyści dla dnia pracy są niezaprzeczalne. Kobieta zaczęła medytować po sześćdziesiątym piątym roku życia, więc nigdy nie jest za późno na zmianę w twoim życiu.
Hartz mówi, że czuje się najlepiej, gdy przebywa na łonie natury, spaceruje ze swoim psem w parku przez co najmniej trzydzieści minut dziennie. Uprawia jogę trzy razy w tygodniu. Tak więc główne zasady Carolyn Hartz to sport, prawidłowe odżywianie, zdrowy sen, pozytywne nastawienie. Dziś jest popularna na całym świecie. Swoim przykładem przekonuje wiele kobiet, że ani wiek, ani poród nie są przeszkodą w zachowaniu młodości i szczupłej sylwetki. Jakie znacie inne sekrety na zachowanie ciała i urody? Podzielcie się z nami tymi ważnymi informacjami w komentarzach. A teraz gorąco polecam obejrzenie kolejnego filmu na naszym kanale. Mówimy tam o sekretach młodości i piękna Christie Brinkley. Są to bardzo interesujące i przydatne informacje. Link do filmu właśnie pojawił się na ekranie. Znajduje się też w opisie, przypiąłem go także w górnym komentarzu. Jeśli podobał Ci się ten film, naciśnij przycisk like i zasubskrybuj nasz kanał. Do zobaczenia w filmie o Christie Brinkley.